Witaj, towarzyszu. Chwila nieuwagi w szachach może bardzo dużo kosztować, co pokazuje druga partia, którą dzisiaj przedstawię. Zachęcam do obejrzenia materiału.
Ale zanim przejdziemy dalej, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Jest to bardzo ważne, aby ten kanał się rozwijał. Z góry dziękuję.
W pierwszej partii zmierzyłem się z Olą Kosmalą i w partii poszło E cztery. Tutaj y, szczerze spodziewałem się, że pójdzie C cztery i partia angielska i do tego mniej więcej się przygo- przygotowywałem. Ale poszło E cztery, także zagrałem obronę francuską, E cztery, D pięć, coś co znamy, czyli wariant wymienny tutaj poszedł. Y, I to jest y, no, tak jakby bardziej remisowy wariant niż jakby pójść w przepychany. Przepychany albo jakieś komplikacje z Steinicem. Także wybicie, wybicie, skoczek C trzy, C sześć, żeby oczywiście y, obronić tego pionka. No w razie czego tutaj zagrałem tak po prostu mm, obronę tego pionka, żeby jakoś, nie wiem, gońca potem tutaj wyprowadzić, y, drugiego gońca tak, skoczkiem się ustawić tutaj, tutaj i mieć jeszcze w razie czego wolne miejsce dla hetmana na C siedem albo na B sześć. Także w partii goniec D trzy, skoczek F sześć i ten ruch goniec G pięć szczerze bardzo mnie zdziwił, no bo to jednak ułatwia mi trochę plan. No bo w obronie francuskiej jednak y, warto zagrać y, takie posunięcie, a nie tutaj. No bo jednak po wybiciu, wybiciu to ten goniec jednak y, będzie kontrolował diagonale H osiem A jeden. I cóż, y, H trzy, no taki ruch spokojny, który podstawia pionka. Po ruchu hetman B sześć, także chwilę się zastanowiłem tutaj. Hetman B sześć, y, tak sobie myślę, no dlaczego, skoro, y, dlaczego mam tego nie zagrać, skoro po prostu jest atak, atak na punkty B dwa i D cztery. Także poszło skoczek F trzy, bicie na B dwa i nastąpiło goniec D dwa, które po prostu wypuszcza mojego hetmana. Tutaj w sumie nawet nie wiem, czy można było jakoś go złapać, ale miałem taki plan, no po prostu wezmę tego pionka i się wrócę. Także w partii goniec D dwa, hetman B sześć, kontynuacja mojego planu i krótka roszada. Ja odpowiadam tym samym, no bo po co mam przetrzymywać króla w centrum? Jeżeli bym chciał wyprowadzić gońca, no to tu mi się nie podobało to, że można by albo wieżą tutaj wjechać, albo skoczkiem tutaj. I niby można by tak zagrać, ale po wybiciu, no ten pionek jednak jest już jakimś punktem zaczepienia do ataku. Także krótka roszada. Skoczek A cztery, no ten ruch bardzo mnie zdziwił, no bo jednak wypędzenie mojego hetmana stępem, a ja i tak chciałem tego hetmana usunąć stąd.
No bo co ten hetman tutaj może robić? No de facto nic. Yy, mogłem tutaj, yy, zdecydowałem się na zagranie hetman C siedem, żeby w razie czego mieć kontrolę nad czymś takim jak ruch C pięć. I w partii poszło fatalne C cztery, które po prostu podstawia pionka. Zdecydowałem się wybić. I tutaj mm, niby silnik pokazuje, że to jest dobry ruch, wybicie gońcem. No bo... Mm, no nie wiem, dlaczego to pokazuje tak, ale mm, w partii przecież można zagrać B pięć. I to jest po prostu figura więcej. I pewna pozycja. Mm, a dlaczego, dlaczego silnik pokazuje, że to jest dobry ruch? Yy, tutaj, co jeżeli nastąpi odejście? To tutaj nastąpi B pięć. Jest taka przewaga pozycyjna, no ale jednak przewaga pozycyjna mm, trochę słabsza niż po prostu figura do przodu. Także figury zostały wyprowadzone. Tutaj taki ruch goniec B siedem, że w razie czego może kiedyś się przeprowadzi C pięć. Wybije się, wybije zrujnowana struktura. I po prostu no zagrałem H sześć. I nie wiem, dlaczego tutaj nastąpiło wybicie, no jednak jeśli się gra tutaj, to jednak nie chce się, żeby po prostu no, ułatwić zadanie przeciwnikowi, jeżeli się gra takie coś. Tutaj myślałem, że to jest takie trzysta I Q zagranie, że się cofnie po prostu i jakiś punkt zaczepienia, w razie czego jakieś hetman D dwa i po prostu może jakaś ofiara wejdzie na H sześć, ale po prostu nastąpiło wybicie, odbicie, wieża B jeden i tutaj musiałem uważać, jakbym zagrał, nie wiem, jakiś losowy ruch, to tutaj nie wiem, czy nie wchodzi po prostu taka mała sztuczka, że pionek do przodu jest. A nie, nie wchodzi jednak, bo coś takiego, no to szczerze tego nie widziałem, ale wolałem sobie po prostu nie komplikować sprawy. Wieża A C osiem, hetman D trzy, zejście ze związania, wieża F E osiem, żeby tutaj wymienić po prostu tę wieżę. Hetman C cztery, no szczerze nie rozumiem. Nie rozumiem tego ruchu. Nastąpiło wybicie, wybicie C pięć, tutaj już otwiera się szansa na wybicie. I nastąpiło bicie na C pięć, co jest według mnie takie średnie, no bo po prostu jeszcze pogarsza pozycję. Bicie na F trzy, zrujnowana struktura pionowa. A tutaj po prostu odbiłem gońcem. No mogłem hetmanem tak na chama odbić, ale jednak wolałem tak przetestować, czy jednak wie, o co chodzi w tej pozycji. Bo tutaj oczywiście grozi ruch goniec bije F dwa, także nastąpił król G dwa, goniec F osiem, no żeby po prostu wymienić te hetmany. No jednak lepiej grać końcówkę bez hetmanów niż z hetmanem, bo z hetmanem to jakoś jeszcze jakoś łatwiej podwalić.
Także zagrałem ruch hetman C pięć jeszcze, żeby wymienić odejście. Hetman G pięć i złe król H dwa, które po prostu no, definitywnie odbiera szansę na jakąkolwiek grę, gdyż jest hetman F cztery, szach i przy okazji jeszcze atak na tego gońca, bicie, A trzy nie wiedzieć po co. I tutaj próbowałem już wytwarzać jakąś wyraźną presję po linii trzeciej. Tutaj oczywiście groźba była oczywista. Skoczek F cztery szach. Także nastąpiło skoczek F cztery, król G trzy, hetman D sześć, no tutaj żeby jakąś yy, presję wywierać po ataku z osłony. Wieża E osiem i tutaj miałem mata w pięć, jednak to przeoczyłem. Bo ogólnie do tego momentu to grałem tam na dziewięćdziesiąt pięć procent czy tam dziewięćdziesiąt sześć procent dokładności z silnikiem. Tak dobrze było. Ale zagrałem skoczek E sześć, no po prostu wybiję tutaj mm, po widełkach. Także skoczek C siedem, bicie, jeszcze bicie na A siedem, ale kilka ruchów później nastąpiła wymiana hetmanów i tą pozycję już spokojnie wygrałem. No tutaj jeszcze oddałem skoczka, ale to celowo, żeby po prostu pozbyć się dodatkowej figury, która mogłaby przypadkiem patować. Ale no cóż, tak oto zakończyła się pierwsza partia i przejdźmy do tej drugiej partii. Grałem kolorem białym. I cóż, w partii zagrałem E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć. Tutaj mnie korciło, żeby zagrać D cztery, ale mm, no jednak pierwszy raz w życiu bym to zagrał. I wolałem jednak nie. Wolałem bezpiecznie zagrać goniec C cztery, H sześć, no dziwne posunięcie, ale nic to nie zmieniło, bo wyprowadziłem figury. No typowa partia włoska, odejście gońcem. I nastąpiło D pięć. Ciekawe posunięcie, które wymusiło na mnie wybicie, bo warto zauważyć, że gdybym nic nie zrobił, to już grozi D cztery. Także wybiłem, odbicie skoczkiem. I tutaj nie chciałem wybijać. Hmm. Szczerze nie wiem, dlaczego nie chciałem wybijać. Ej, bo tak szczerze zastanawiam się teraz. Dlaczego nie wybijałem? No zastanawiałem się nad ruchem C cztery, jaki to ma sens. No i niby po odejściu mogłoby to być dobre, ale bicie na F trzy, bicie, goniec idzie na A pięć i tutaj jest taki motyw.
Także nastąpiło hetman D sześć, wybicie gońcem, wybicie tutaj wisi pion na A dwa, dlatego zagrałem A trzy. I długa roszada, no tutaj pozycja mi się średnio podobała. No bo jednak jak krótka roszada, to już od razu jest y, atak y, tymi pionami, taki typowy atak Grand Prix, tylko że y, problem jest taki, że ten pionek, który jest zdublowany, jest wielką siłą w tej pozycji. Także zagrałem długą roszadę i tutaj spodziewałem się, że pójdzie hetman A dwa. Ja będę musiał zagrać tak i że tak pójdzie. Ale jest takie posunięcie jak sko- skoczek D cztery, tak, F pięć, jakbym tutaj zbił, no to wjazd wieży. Tutaj y, następuje po prostu strata. Tak jak pójdzie y, hetman tutaj, F pięć, no to hetman E trzy, no to no jednak zdecydowałem się zagrać tą długą roszadę, y, licząc, że pójdzie coś takiego. Ale no cóż. W partii wieża H E osiem, król B jeden, żeby nie dopuścić do ruchu hetman A dwa, wymiana skoczków, szach. I tutaj zastanawiam się, czy nie można zagrać F pięć w partii, ale mm, no cóż, czy coś takiego byłoby dobre? No nie powiedziałbym. Także poszło król B osiem, wrzuciłem wieżę z H na E jeden, G sześć, F trzy, żeby zagrać potem hetman G trzy i nastąpiło niezrozumiałe dla mnie hetman A pięć. No tak potem po wybiciu zobaczyłem, że tutaj przecież wisi wieża E jeden. Ale po co? No, także wziąłem pionka z D cztery, hetman poszedł na G pięć. Tutaj yy, warto wspomnieć, że wieża A jeden jest dobre. Bo jeżeli nastąpi wybicie, wybicie, tak, no to następuje albo szach tutaj, albo po prostu od razu he hetman E dwa. Także, no może nawet hetman D dwa. Ale poszło hetman bije D cztery, hetman G pięć, wróciłem się hetmanem, żeby obronić. I mogłoby się wydawać, że pionek na czysto, no nic się tutaj nie może wydarzyć. No i tutaj po prostu przestawialiśmy się. Mm, tutaj nie chciałem wybijać, bo to byłoby złe dla mnie. Kurde, przepraszam. To, no to byłoby złe. Mm, no bo jednak od razu już wieża E dwa. I co, jakieś takie ruchy, no to jest już przegrana pozycja.
Jak nie gorsza po prostu. No coś takiego mogło niby pójść, ale no nie byłem pewien tego. Szczególnie, że ten pionek zaraz może zginąć. Także wieża D jeden, wieża E pięć, wymiana hetmanów, która była mi na rękę. I cóż, prosty plan wymienić wieżę, wybicia, wieża E dwa. No i poszło coś takiego, no tutaj y, oczywiście król D dwa, jedyne posunięcie, które mi się wydawało logiczne w tamtej partii. Król E jeden, atak na pionka i tutaj już y, w tym momencie wiedziałem, że, że moim planem, no chciałem zagrać tak, ale nie mogę. No mógłbym teoretycznie się wrócić, ale po co? Także tutaj wiedziałem, że muszę przesunąć tego króla. Tutaj tak, tak. I dopiero wtedy. Także król E... Także tutaj następuje moment kluczowy dla tej partii. Po ruchu wieża D sześć ubzdurało mi się coś, bo miałem tam mało czasu, że ta wieża stoi tutaj. I zamiast jak człowiek podejść królem na F dwa i mieć kompletnie wygraną pozycję i na coś takiego mieć taki ruch i po prostu tego piona potem przycisnąć, jakieś posunięcia D cztery. Nie. I w tej pozycji zdecydowałem się zagrać król E dwa zamiast król F dwa. Także to remisuje niestety, gdyż jest ruch wieża B sześć, no. Taką podstawkę zrobiłem, no liczyłem, czy można iść na coś takiego. I niby można, ale no jednak, jednak po czymś takim już mam przegraną pozycję. Także no niezbyt ciekawie i nie chciałem dlatego na to iść. Także poszło król F dwa, żeby pójść po tego piona. Tutaj capnięty kolejny pionek, bo oczywiście tutaj nie mogłem bić. Yy, no bo co jeżeli bicie? No właśnie, i ten pionek i tak zginie i tak. A jeżeli bym poszedł jakoś królem tak, no to po prostu no pozycja bardzo mi się nie podobała. Także król G trzy, C cztery, bicie piona. I to jest równa pozycja według silnika. No i tu mi się wydawało, że to może być równa, także tutaj nastąpiła propozycja remisu. Nie przyjąłem, chciałem grać dalej. I zagrałem król G, król G pięć, które przegrywa partię. Tutaj zastanawiałem się, czy nie mogę jakoś jakichś takich manewrów, ale Nie wiem, na przykład tak, tak, tak i tym pionem jeszcze zasuwać. Ale no niestety nie zdecydowałem się na to. Król G pięć. I to jest już przegrana pozycja. Tutaj kolejny moment nieuwagi, bo to była równa pozycja ten moment. Jeżeli nastąpiłoby bicie, bicie, wieża B dwa szach, tak, i wróciłbym się wieżą, to po prostu nie ma jak ten król przejść. Także król G siedem, wybicie, wybicie. I miałem jeszcze swoją szansę. Po tym biciu zagrałem król F siedem i w tej pozycji mogłem szachować. Po prostu szachować. Nie ma jak się schować. A jeżeli będzie ścinać, to gram G siedem. I na wieża G jeden mam wieża A trzy. I to jest równa pozycja. Także mogłem to zremisować jeszcze. Ale zagrałem G siedem, wieża G jeden i to jest przegrana pozycja. Zaszachowałem tutaj jeszcze ostatnia pułapeczka. Może się skusi na takie posunięcie i po prostu będzie to remis, ale po ruchu król B cztery po prostu się poddałem. Także to by było na tyle. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.